Czy zastanawiałeś się, drogi widzu, dlaczego pływając po jakimś jeziorze, zbiorniku zaporowym lub rzece, gdzie są sandacze, nie możesz nic złowić? Co gorsza, widzisz te sandacze na echosondzie, ale nie masz żadnego brania. A nie myślałeś nad tym, aby przestać łowić w dzień, a zacząć łowić w nocy? Przy łowieniu w rzece to nawet wręcz logiczne, ale jeziora, zbiorniki zaporowe? No wyobraź sobie, że tak. Przestaw się mentalnie i spróbuj łowić w nocy, a w dzisiejszym materiale pokażę Ci, jak do tego można by się zabrać. My na przykład bardzo fajne miejsce do łowienia sandaczy w nocy znaleźliśmy w okolicach niewielkiej wyspy. Od razu wyjaśnię, że teatrem działań jest szwedzkie jezioro Finjasjön. O, i tutaj ktoś już pisze w komentarzach, o no tak, bo w Szwecji to przecież i w dzień, i w nocy biorą. No dobrze, dobrze. A zastanawiałeś się, dlaczego w niektórych polskich zaporówkach nie można łowić w nocy? No właśnie. Zapraszam na film. Łowimy głównie pod wyspami. Od wysp odchodzą takie kamienne struktury, jakby takie kamienne kanty dookoła, no jest różnie, cztery, pięć, sześć, dziesięć metrów wody, ale czasami te kamienne struktury odchodzą od wyspy nawet na kilkadziesiąt metrów. No i my szukamy sobie takiej wody, głębokość trzy cztery metry, no tak oddalone dosyć od wyspy, ale ym, y, szukamy miejsc, w których możemy dorzucić do tych kamiennych y, struktur. Czyli załóżmy stoimy na czterech, a rzucamy na metr wody. Ale strzelił.
Dzisiejszy?
Chyba tak. No. O, podbierak, podbierak. Daj go do podbieraka. No. Dobra. To możesz już chyba aparacikiem działać. To sobie włączę sobie lampkę. O.
Zagłówkę jigową, nie?
Słucham?
Zagłówkę jigową jest od zdrój.
Tak. Dokładnie. Mogą być miejsca, w których jest jeden metr, dwa metry wody, otoczone głębinami trzy, cztery, pięć, dziesięciometrowymi. No my szukamy takich miejsc, aby się na przykład ustawić na trzech, czterech metrach głębokości, ale mieć w zasięgu rzutu właśnie taki kamienny kant, taką kamienną strukturę. To będzie widzieć bardzo dobrze na echosondzie, że jest jakieś tam wyjście, jakieś są głazy, kamienie, jakieś nierówności. No oczywiście w takich miejscach gromadzi się wieczorami drobnica, a sandacze sobie pływają w okolicach takich miejsc i szukają czegoś do żarcia. No i my staramy się po prostu gumę przeciągać nad tymi płytkami, płytkimi miejscami w toni, bez opadu, bez dotykania dna, bo wiadomo, że no w takich kamieniach jest gumę bardzo łatwo urwać, ale tutaj nie ma potrzeby. Mam wrażenie, że te sandacze chodzą wzdłuż tych kantów i jak jakaś guma im z zakantu nagle wyskoczy, to one ładują do góry i, i strzelają. No i to jest piękne, piękne łowienie, coś niesamowitego. Kolego do wody. Gdyby ktoś tutaj chciał przyjechać łowić sobie tylko w dzień, to też sobie w dzień połowi. Oczywiście no, musiałby szukać ryb na echosondzie, szukać głębszych miejsc, próbować łowić z opadu, próbować łowić z werta, na pewno coś wydłubie. No tutaj te, te łowienie w nocy, no to akurat się taka ekipa zebrała, że wszyscy stwierdzili, dobra, my atakujemy noce, żeśmy się przestawili, na ryby żeśmy tak wypływali koło godziny dwudziestej, czasami nawet koło dwudziestej drugiej, bo tak te sandacze się zaczynały odpalać, gdy słońce znikało za horyzontem i one pokazywały się właśnie na tych wypłyceniach, przy tych, przy tych kamieniskach, przy tych kantach, tych kamiennych strukturach. No i pierwsza noc, druga noc, trzecia, czwarta, no powiem wam, jest to potwornie męczące, potwornie męczące. Tak, tak naprawdę dzisiaj już jest e, ostatni, ostatnia noc łowienia przed nami i mieliśmy taki moment załamania, że nie, nie wstajemy dzisiaj, chrzanić to ile można, zostajemy na kwaterze i się wyśpimy. No ale to jest oczywiście mocniejsze od nas, trzeba jeszcze raz spróbować, jeszcze raz, może uda się złowić jeszcze jakiegoś grubasa fajnego. No, piękna rzecz po prostu, po prostu wędkarstwo. Dobra, moi drodzy, jak te kamienne kanty obławiać, pod nami w tym momencie jest trzy przecinek sześć. Tutaj też jest taka wychodząca od wyspy struktura, tu się ciągnie taki jęzor. I ogólnie chodzi o to, jak spadnie guma na dno, ten jęzor jest na głębokości półtora, dwa metry. Jak spadnie guma na dno, to możemy być pewni, że ugrzęźnie między kamieniami i jeśli są tam jakieś sandacze, my się zaczniemy z tym szarpać, no to na bank one pouciekają i to stracimy gumę i ogólnie będzie fajnie. No i dobrze, robimy sobie tak, że ta guma nam wpada do wody. My od razu sobie zaczynamy nią w ten sposób bujać. Czyli podciągamy ją do, do, do góry, dajemy jej troszeczkę opaść, ale nie za dużo i znowu bujamy, przeciągamy, czyli właściwie y, robimy to, o czym Wam kiedyś mówiłem y, w filmie, który, który w takiej poradzie, którą nagrałem o łowieniu sandaczy między kamieniami nad Wisłą. Wiele to się właściwie nie różni, łowi się bardzo podobnie, tylko zazwyczaj no tutaj w Szwecji się używa troszeczkę większych przynęt niż u nas nad Wisłą. Piękny, co?
Piękny jest.
W co walną, zaraz zobaczymy, już wam pokazuję. Zobaczcie. Jaskółeczka. Cała w pysku.
W toni.
W toni. No mogła ile iść? Półtora metra pod powierzchnią wody?
Max.
Max. Max.
Taka jaskółka.
I bez dozbrojki było łatwiej go wyczepić. Zróbmy jeszcze pożegnalną fotkę ładną taką. O, i go puszczamy.
Taka trochę niżej. O. No taką jaskółkę, nie?
Kacperko, zobacz, maciupeńka rybka taka.
No ale kurde, jaką jaskółkę.
Pokaż jaskółę. O masz. O kurde. Stary.
I zagłówkę jigową też usiadł, nie?
No, elegancko. Pokaż jaskółę.
Nie ma kurde za małych przynęt. Całą gumę. A jak nie zjadł?
Nie, nie, tak się pośpiał, zobacz.
No.
Boże. O dzidek jaki. Cie. Zobacz.
Taki sondaż jak guma, nie?
Śmiesznie, co? No, bardzo ładnie. Proszę go tutaj ładnie do, do telewizorka.
Już ci go wstanę.
Mhm. Ogonek wypchnąć. No. Tutaj mamy kolejną taką strukturę. Z tej strony wyspy, Kacper, pokaż. Tam jak widzicie, tam takie jakby taka trawa wychodzi na szczycie. To ta trawa się tak... Pod tą trawą, pod tą trawą jest kamienna struktura, która wychodzi kilkadziesiąt metrów nad wodę. Tam jest wody metr, dwa metry głębokości. No ja sobie rzucam właśnie. O, tam guma sobie leci, spada. Tam jest metr wody w tym miejscu. No i nie możemy dać jej opaść. I sobie tak podciągamy. Sandacze walą niemiłosiernie. Te strzały są po prostu e, potężne. Gumę najlepiej jest dozbroić e, jakąś kotwiczką na brzuszku. E, chociaż e, bardzo często było tak, że nawet duże gumy dwudziestocentymetrowe były połykane e, całe. Ale nie zawsze. Często było tak, że był strzał i guma była obok, sandacz wisiał tylko na y, dozbrojce. Tak to y, wyglądało. Tutaj y, widzicie y, wyspę i na lewo y, od wyspy, nawet patrząc od bazy, y, tam w oddali widać plażę. I my jak byliśmy tutaj w listopadzie, to żeśmy bardzo dużo spędzali przy tej plaży czasu. Tam jest bardzo sympatyczny kant, taki z dwóch metrów aż na sześć. Taki nierówny, bardzo fajne miejsce właśnie do ciągania sobie przynęty za łódką. Odzywała się tam cała masa szczupaków. Teraz oczywiście żeśmy te miejsce również sprawdzili. No już niestety nie było tak różowo. A jeszcze tam między tymi szczupakami pokazywały się sandacze, co więcej, to takie ładne sandacze, takie siedemdziesiąteczki. Niestety teraz ten kant nie odpalił. Ryby żeśmy tam znaleźli, co prawda, wieczorem na wodzie takiej półtora metra, dwa metry pokazało się bardzo duże stado leszczy. No wiem o tym, ponieważ dwa y, przykapociły mi się przy, <laughs> przy trollingowaniu, więc wiedziałem, że one tam są. No i tam jakieś między tymi leszczami też było widać y, sandaczyki. I faktycznie żeśmy tam złowili po sandaczu, złowiliśmy po szczupaczku, ale nie były to jakby tej wielkości ryby, które nas interesowały. I teraz co ciekawe, mi w listopadzie najlepiej sprawdzały się na przykład kanibale do łowienia w trolu. Więc sobie tych kanibali parę wziąłem ze sobą. Okazało się, że no niestety w trolu w ogóle gumy nie chciały działać. Kacper, złowiłeś jakąś rybę na gumę w trolu?
Szczupaczkę.
Szczupaczka jednego. No ja po jakimś tam czasie przestałem łowić na, na gumy. Przestawiłem się na woblery, dużo lepsze, lepsze wyniki, ale miałem ze sobą te, te kanibale, więc y, y, zacząłem nimi łowić sandacze y, i z opadu, i właśnie i w nocy na przeciąganego. I ten kolor, nie wiem czemu, y, robił na sandaczach tutaj najlepsze y, wrażenie. Zresztą widać, no guma jest cała podziabana. No oczywiście nie tylko przez sandacze, również przez szczupaki, no ale niestety kanibale mają taką wadę, że po jakimś czasie no, zaczynają po prostu osuwać się z haka. No to jest jakby ich mały mankament mimo swojej łowności. A że miałem tylko sześć sztuk, no to po jakimś czasie musiałem z nich zrezygnować. Płotki Matusiaka też tu działały, jednakże mam wrażenie, że na tą wodę, na te nasze łowienie są przynętami troszeczkę za małymi. I teraz wam pokażę na przykład, y, y, jaką gumą łowił Kacper. Pokażesz mi, Kacper, tego, y, tego Berkleya, tego, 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 tamtą gumę to też mi, y, też mi jak najbardziej, jak najbardziej pokaż. O. Bo tak, pierwsza rzecz to y, kolor srebrny. Na przykład Kacper miał y, też sandacze y, na tą y, gumę, co jakby zaprzecza temu, co powiedziałem y, wcześniej. No aczkolwiek no, były takie momenty, że faktycznie jak one były w amoku, to waliły totalnie we, we wszystko, ale nie za każdym razem, nie za każdą nocą, nie przez cały, cały czas. I jednak chętniej wybierały gumy dużo większe. O, Proszę bardzo, to jest, to jest jaskółka, którą używał Kasper. No i ta jaskółka często po prostu znikała cała w pysku ryby, prawda?
Masakrycznie.
No. Kierownik używa jeszcze większych jaskółek, a guma, która na przykład mi robiła bardzo fajną robotę, proszę bardzo, już na sam koniec, bo na początku to też tak troszkę się wstydziła, ja bym takiej wielkiej gumy używać, no to jest chyba, to jest dwudziestka czy dwudziestka? Dwudziestka.
Dwudziestka, dwudziestka.
Tak, dwudziestka, Shadtiss Slim, srebrny, oczywiście musi być kotwiczka na brzuszku. No i ryby taką gumę, o po prostu, o, tak ona wyglądała złożona w pysku sandacza zazwyczaj. Więc tutaj naprawdę nie bójcie się używać dużych gum, ale jeśli macie do nich wstręt i nie czujecie tego, to mniejszymi gumami też złowicie rybę. Jak one tu będą żarły, to naprawdę w pewnym momencie one wpadły w jakiś w ogóle totalny amok. Mieliśmy taką godzinę, że staliśmy nad nimi i co rzut był strzał, słuchajcie, co rzut był niemiłosierny strzał, takie weszło stado, coś niesamowitego. No bawiliśmy się tutaj, o, każdemu życzę tak udanych nocy po prostu. Żeby być dokładny, zmierzyliśmy sobie, czy ja zmierzyłem tego Shadtiza dużego, on ma dwadzieścia dwa centymetry, no tutaj główka jigowa troszeczkę tak ten. A tutaj jest, tutaj jest Shadtiss, który łowiłem w listopadzie z opadu, bardzo delikatnie, brania prawie niewyczuwalne, ale łowiliśmy w dzień na głębokiej wodzie. A tu proszę, różnica, guma dzienna, guma nocna.
Taka ciekawostka, jak chłopaki zaczęli łowić na takie wielkie gumy, to stwierdziłem, spróbuję stawu szczupakowego. Pyk, taka guma dwudziestka. Branie było, ale rybka spadła, ale takich do zbrojek też się nie boją, nie?
Ale wiesz, powiem Ci, że bo ja tego Shadtiza długiego na początku też miałem na... Pokaż go, ja dokładnie miałem uzbrojonego tak jak Ty, czyli dwie kotwiczki, wkrętka brzuszna.
Tak.
I powiem Ci, że ja na przykład nie miałem żadnego brania. Dopiero jak uzbroiłem go w jeden hak i małą dozbrojkę, to się zaczęły strzały.
Znaczy ja to przezbroję na noc, kurczę, i zobaczymy, nie?
Dragonowski. No, na dziś, dokładnie, na dzisiejszą nockę przezbrój go sobie właśnie w ten sposób.
Tak.
Ciekawy jestem, czy się coś, czy się coś zmieni.
Że tak powiem, ewentualnie jeszcze większego mam.
Właśnie, nie?
<laughs> Jak będą chciały, ale to już jest trochę taka przeginka mała, nie?
O, słuchaj, pokażę ci tego woblerka. To jest ciekawe, bo kierownik miał na to wczoraj y, trzy sandacze, prawda?
Proszę bardzo. Tak, tak.
I to też jest warto pokazać duże, duże, duże woblery.
To jest... To jest woblerek świętej pamięci Krzysztofa Gębskiego.
Specjalnie dla mnie wykonał parę sztuk.
No i wi- widać, wykonał bardzo dobrą robotę.
Tak, tak. Łowią i w trollingu, i z łapy masakrycznie.
Tak, bo miałeś tu i w trollingu na to rybki. Kierownik miał wczoraj na tego woblera chyba dwie największe ryby, jakie tutaj złowił. Tam największą miał siedemdziesiąt siedem.
Tak.
No i skończyło się tym, że sandacze wybiły woblerowi ster i już tylko, tylko Kacper ma takiego woblera.
Super. Tak.
Masz drugiego?
Mam.
Pożyczysz?
Oczywiście.
<laughs> Jeszcze szybko y, o wędce, bo często na wyjazd sobie biorę jakąś nową wędkę, aby sobie coś tam y, popróbować, jak się, jak się sprawuje skle-, sprzęt ze sklepu, bo też lubię wędkarzom coś powiedzieć. No i tutaj mam Shadtiza W cztery.
Westina jeszcze please.
A, dobra, dobrze.
Tak słucham, co ty mówisz. Tak,
Przemęczony jestem, przemęczony jestem. To jeszcze raz.
tak.
Moi drodzy, no przy okazji wypraw kolejnych lubię sobie wziąć jakąś wędkę ze sklepu, aby sobie połowić czymś innym, a nie tylko w kółko parząchwią, bo no, często wędkarzom parząchwia nie pasuje, szukają czegoś innego. No i mnie się próbują podpytać, co, co może bym poradził, dlatego mówię, biorę sobie różne kije ze sklepu, aby zobaczyć, jak się sprawują w boju. No i padło na Westina W cztery nowej generacji dziesięć dwadzieścia osiem do dwustu dwudziestu centymetrów. Bardzo fajna wędka, bardzo fajnie się sprawuje, szybka, rybę można mocno tym zaciąć, nie trzeba się martwić, że się złamie albo coś takiego. Tu wam o węglach i innych pierdołach nie będę, nie będę opowiadał, bo się na tym nie znam, nie jestem technologiem od, od takich rzeczy, zresztą średnio mnie to interesuje. Wędka ma być tak, po pierwsze czuła, cięta, szybka i y, ma mieć taki zapas y, mocy, aby nam tego sandacza wciąć. Są modele krótsze oczywiście, bo nie, ka-, nie każdy lubi długie wędki. Dla mnie dwieście dwadzieścia to już jest takie minimum, y, minimum. Y, do takiego łowienia powierzchniowego to wydaje mi się, że nawet dłuższa wędka mogłaby się y, sprawdzić lepiej, ale spokojnie ten Westin y, dał radę. Co najważniejsze, ma y, wystarczająco dużo mocy, aby sandacza y, zaciąć. On tutaj y, tnie no gdzieś czwarta, piąta y, przelotka. Bardzo czuła wędka, bardzo lekka, bardzo przyje-, przyjemna do łowienia. Ja widziałem w komentarzach, że ktoś tam już się o tą wędkę pytał, bo ja wiem, że jak wy coś zobaczycie u mnie nowego, to się od razu pytacie, czy to się sprawuje. Tak, owszem, sprawuje się. Jak chcecie fajną wędkę na sandacze, to jak najbardziej.
Daje radę, działa, łowi. I tyle. A teraz sobie popatrzyłem przez chwilę w echosondzie. Zobaczcie, tu mamy tak trzy przecinek siedem metra, taki równiusieńki blat. Tutaj mamy szczyt wyspy i zaraz powinna nam się zameldować kamienna struktura. O, tu widać, jakaś rybka jest. O, to jest, to jest właśnie, to jest właśnie to. To już widać. Zaraz się wypłyci. O, widzicie? I o to chodzi. To jeszcze, jeszcze będzie jeszcze, jeszcze płycej. Tu nawet jakąś rybkę nam narysowało. Tu już trzy przecinek trzy. Ja podejrzewam, że to wyjdzie gdzieś na, na dwa, nawet na półtora metra, jak z tej strony płyniemy. O, tutaj widać, tu leży już sandaczyk, czeka na nas, bardzo miło z jego strony. I zobaczcie, i wypłyca się. O, następny sandaczyk tutaj leży, bardzo ładnie go zarysowało. Widzicie? dwa dziewięć, dwa sześć, dwa jeden. Będzie jeszcze płycej, jeszcze płycej. dwa metry. No i wiecie, o co chodzi. Jak guma w takie kamienisko spadnie, no to zazwyczaj się z gumą żegnamy. No i tu z powrotem jest spad na trzy metry. Zobaczcie, jak tą strukturę tu pięknie widać. No i, no i sandacze sobie pływają wzdłuż takich miejsc i, i żrą. I ja myślę, Kacper, że tu moglibyśmy sobie postawić kotwicę i w tym miejscu już czekać na rybki, aż sobie przyjdą, aż się zaczną meldować. Tutaj nawet jak się tak stoi w miejscu, echosonda jest włączona i ten obraz jest taki rozmazany, to przychodzą takie momenty, kiedy widać białe smugi, bo akurat no, tutaj fajnie na tych hummingbirdach sandacze zazwyczaj się świecą, świecą się na biało. Łatwo je odróżnić, tylko oczywiście sobie trzeba troszeczkę tutaj jaśniej, ciemniej posterować. O, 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 już wam pokazuję, widzicie? O, to jest, to jest to, o czym mówię. To jest, to, to jest właśnie ryba, prawdopodobnie sandacz, więc tak to właśnie, tak to właśnie wygląda. No, czyli nocka kolejna przed nami. Zobaczcie, teraz tutaj, tutaj jakaś ryba napłynęła i nawet zostawiła cień. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ready, Kacper, na nocną przygodę kolejną? Czy już nie masz siły?
Pijemy Red Bulla i ogień do rana.
Och, dokładnie.
Jak to mówią, znowu to samo. Tu jest ten, ta kamienna struktura, to wypłycenie, a w tą stronę na wodę oczywiście jest głębiej, jest około sześciu metrów. No i oczywiście czekając na nocnego sandacza można sobie już sprawdzać, czy one gdzieś z tej głębszej wody właśnie w naszą stronę sobie nie płyną. Bo potrafią się też odzywać i też potrafią walić przynęty już prowadzone normalnie z opadu przy dnie. No tylko trzeba tam oczywiście dobrać tempo, czy szybciej wolą, czy wolniej. No my żeśmy łowili głównie na przynęty obciążone główkami siedem dziesięć gramów, ale na przykład spotkaliśmy tutaj Polaków, którzy łowili mandulami na główkach, na czeburaszkach dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem gramów i też mieli, też mieli wyniki, jakieś tam rybki takie po sześćdziesiąt pięć centymetrów, więc no, trzeba po prostu próbować. No tak samo jak w Polsce, tylko że tu jest troszkę łatwiej. No, Kasper już się bawi w przeciąganie, a też fajną rzecz Kasper tutaj do tego przedłużonego opadu dodał, bo on jeszcze tak jakby podrywa tą gumę do góry. Jeszcze takie, jeszcze takie mocniejsze szarpnięcia robiłeś, co? W pewnym momencie, o, o, o.
Coś takiego.
I też strzelały, prawda?
Też strzelałem.
No jest zabawa, jest, jest, jest możliwość kombinowania, sprawdzania wielu rzeczy. Za to właśnie uwielbiam Szwecję, bo ryb jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i jakby ten czas, bo to jest tylko siedem dni, tylko tydzień, prawda? Ale w ciągu takiego tygodnia można się naprawdę tylu nowych rzeczy o sandaczach dowiedzieć, o ich zwyczajach, co one robią o, o tej czy o tamtej porze dnia lub nocy. Dla mnie to też jest tutaj taka nowość, ponieważ w Polsce łowi się głównie albo w zaporówkach, albo no, ja przynajmniej łowię głównie w Wiśle. No ryby też żerują głównie w nocy i najlepiej żerują w nocy. No ale jeśli chodzi o na przykład o jeziora, bo to jest typowe jezioro, nie mam prawie żadnego doświadczenia, bardzo rzadko łowię sandacze w jeziorach, a tutaj zawsze można jakieś wnioski nowe wyciągnąć. Powiedz, Kasper, czy, te, czy ten tydzień tutaj dał, dał ci coś, bo ty łowisz w jeziorach sandacze.
No w jeziorach.
Mhm.
No na pewno zwiększenie przynęty do dwudziestu centymetrów, nie?
A.
<laughs>
Duża ryba zawsze chętniej zje coś takiego większego, niż będzie szukać jakiś tam drzask. Ale co, jak to mówią, co wędkarz, to y, opinia, dlatego nie musicie się denerwować y, w komentarzach i pisać, że to bzdury, bo wy macie inne doświadczenia. Każdy wędkarz ma inne doświadczenia, moi drodzy. Że co, że metrówa szczupak?
Tak.
No właśnie nie trafiliśmy tutaj y, dużych szczupaków. Chociaż za tymi dużymi szczupakami tak za bardzo żeśmy nie pływali, no bo sandacze, my jesteśmy wszyscy wariatami, jeśli chodzi o łowienie sandaczy. Szczupaki nas trochę mniej interesują. Troszkę żeśmy popływali, troszkę poszukali same e, małe ryby, dużo mniejsze niż jesienią. No cóż. O, a tutaj pod samą, pod samą wyspą, o, pod samą wyspą są też e, duże pojedyncze głazy. Bardzo łatwo gumę urwać. Ale one tam też pod tą wyspą, wyspę, e, pod tą wyspą się pokazują, też między tymi głazami sobie y, pływają. Podejrzewam, że te miejsca nabite są. I teraz pytanie, jakimi y, rybkami? Kiełbiami. Moi drodzy, kiełbiami. Jak żeśmy y, slipowali y, łódź, to właśnie patrzyliśmy, Jezu, ile takich malutkich y, rybek tam pływa. I ja się zastanawiałem, kurczę, czy może to są małe sandaczyki, może coś, ale okazało się, bo tu jeszcze y, Maciek, kierownik, rozmawiał ze Szwedem i Szwed mówił, że tak, te małe rybki to są właśnie kiełbie. No i tak teoretycznie mogłoby się wydawać, że jeśli tych kiełbi są tutaj tysiące, bo, no bo są tysiące, to że sandacze powinny walić właśnie w przynęty niewielkie, jakieś dziesięcio-dwunastocentymetrowe, bo mniej więcej te kiełbie takie rozmiary obserwują, ale mi się wydaje, że to po prostu działa to może w taki sposób, że ta duża przynęta wśród tej drobnicy, wśród tych drzazg w jakiś sposób się wyróżnia i jest dla sandacza po prostu bardziej atrakcyjna. Bo to tak jak się zawsze mówi, że ryby przeliczają. No może ryby nie przeliczają, ale to mają zapisane w swoim instynkcie, ile zużyją energii w ataku, a jaki będą mieć profit z tego, tak?
Profit z tego.
Więc zawsze no lepiej opierdzielić, załóżmy taką płotkę, no załóżmy, że to imitacja płotki albo przerośniętej uklei, niż takiego kiełbika. I tak to właśnie, tak to właśnie, moi drodzy, sobie działa. O. A my czekamy, bo powinno się, powinno się zacząć za jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Słońce już znikło, pokaż Kacper, znikło za horyzontem, więc one powoli już powinny tutaj przybywać. Masz? No.
Kacper zaczął wieczór.
Pierwsza rybka wieczoru.
Bujałeś?
Bujane.
Pięknie.
To będzie ładny.
Dobry będzie, oj, dobry. Oj, ładny. No to brawo, brawo.
Taki rybek.
Dawaj tutaj ryja do, do, do kamery daj. O, pięknie. No boczkiem. Mm.
Nie ma
Jest.
Nagrywać czy nie?
Tak. Ładna niespodzianka.
Oczywiście. Ło! Żółwik majster.
Wściekłe te ryby.